Wciąż pokutują w nas fałszywe obrazy Boga. Jeden z najbardziej rozpowszechnionych fałszywych obrazów Boga to Bóg, który jest takim zegarmistrzem świata. Stworzył świat, a potem odszedł, już niewiele się o niego troszcząc, zostawiając go swojemu własnemu losowi. W chrześcijaństwie ten obraz, ten fałszywy obraz ma swoją modyfikację, taką mianowicie, że w pewnej chwili pojawia się Jezus, przekazuje nam swoją naukę, zakłada kościół, a potem odchodzi i będziemy czekać tak już w takim osamotnieniu aż do skończenia świata i spotkamy się z Bogiem na sądzie. W tym obrazie Bóg jest kimś, kto się generalnie światem, mną nie interesuje. Jest gdzieś daleko. Pamiętam wiele lat temu w pracy kolega nosił taką koszulkę. Kolega praktykujący satanista nosił koszulkę z taką sympatyczną gębą diabła i z napisem: Bóg jest zajęty. Jak mogę ci pomóc? I to, co dzisiaj czytamy w 10. rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza, bo jesteśmy już przy 10. rozdziale, w wersecie 2 i 3, to jest odpowiedź na ten właśnie fałszywy obraz. To jest to miejsce, w którym Jezus mówi: ani jeden wróbel nie spadnie na ziemię bez zgody waszego Ojca. I nawet wszystkie wasze włosy są policzone. Więc się nie bójcie. Wy jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Jak ja się cieszę, że Bóg w łaskawości swojej zostawił nam Pismo Święte, zostawił nam Ewangelię i zapis też tego, co Jezus mówi, bo właśnie dzięki temu ja mogę się dowiedzieć o tym, jaka jest prawda, że Bóg naprawdę się o mnie troszczy, że nie jest kimś dalekim, obojętnym, ale jest Ojcem troskliwym, któremu zależy na moim losie. I nie tylko, że wie o moim istnieniu, ale nawet włosy na mojej głowie są policzone. Że wszystko, co się dzieje w moim życiu, że Bóg w tym jest. Dużo łatwiej jest oczywiście zobaczyć Boga w momentach radości, w momentach szczęścia, a dużo trudniej w sytuacjach trudnych, w sytuacjach kryzysu, w sytuacjach choroby, śmierci, opuszczenia, opuszczenia przez ludzi. Kiedy nie doświadczam tej miłości, tej bliskości Boga. Wtedy rzeczywiście trudno w to uwierzyć, że Bogu na mnie zależy i że naprawdę jestem dla Niego cokolwiek wart. Ale tutaj znowu Jezus pojawia się jako rozwiązanie, jako ten, który zmienia wszystko. Bo jeżeli On oddał na krzyżu za mnie swoje życie, jeżeli cierpiał dla mnie, żebym to ja miał nowe życie i miał je w obfitości, to ja wiem, że właśnie przez Jezusa, w Jezusie mam dowód na to, że Bóg troszczy się o mnie, że zależy Mu na moim życiu, nie tylko na moim zbawieniu tam kiedyś w przyszłości, na życiu wiecznym w niebie czy na ziemi odnowionej, ale na tym życiu już teraz, żebym teraz był wolny, szczęśliwy i że teraz się o mnie troszczy, teraz jest ze mną. Szczególnie w sytuacjach trudnych, że kiedy ja cierpię, kiedy doświadczam nawet grzechu, słabości, ciemności, to On jest tam, On jest w tym doświadczeniu, jest ze mną, nie opuszcza mnie, nigdy nie zostawia. Widzę twarz Jezusa, widzę tego, który pochyla się nade mną i mówi: nie bój się, jesteś ważniejszy niż wiele wróbli, niż wiele tych drobiazgów. Naprawdę jesteś wybrany, naprawdę jesteś chciany, jesteś tym, którego Bóg wezwał po imieniu, do życia. Zaplanował cię, nie jesteś przypadkiem. I to jest wiadomość dla ciebie dzisiaj, którą chcę ci zostawić. Tę myśl z tego czytania, z tego rozdziału. Jesteś ważniejszy, nie tylko niż wiele wróbli. Jesteś ważny, bo Bóg cię stworzył. Żaden włos na twojej głowie nie jest przypadkiem, żadna łysina, jak tutaj moje niektóre, nie jest przypadkiem. To wszystko rzeczywiście jest w Bogu. Żaden mój kryzys, żadna trudność, żadne cierpienie nie są ostateczne. Ale kiedy przychodzi burza, to Bóg jest w tej burzy. Jest po to, żeby mnie ocalić, żeby mnie uchronić. Czasami w cudowny sposób tą burzę ucisza, czasami uzdrawia, ale cokolwiek by się nie działo, Bóg jest ze mną, jest blisko. Więc zostawiam cię właśnie z taką myślą. Pamiętaj, że Bóg jest z tobą i nie jest tak zajęty, żeby o tobie zapomnieć. Jest blisko. Więc nie musisz szukać innych rozwiązań, bo wszystkie rozwiązania są w Nim jednym, w Jezusie Chrystusie. Do Niego zawsze się zwracaj, do Niego zawsze wołaj, kiedy jesteś w trudności, kiedy jesteś w radości, kiedy jesteś w każdym położeniu. Do Niego się zwracaj, z Nim buduj relacje. W jaki sposób? Przez modlitwę oczywiście, przez czytanie Słowa Bożego. To, co robimy tutaj, na czym mi tak bardzo zależy, żeby wyrobić nawyk spotkania się z Bogiem, z Jezusem w Słowie Bożym. Więc przez czytanie Słowa i we wspólnocie. Jeżeli masz taką wspólnotę, Bogu dziękuj, że ją masz. Jeżeli nie, to proś, żeby Bóg ci dał takie miejsce przyjaciół wierzących, z którymi możesz dzielić wiarę, możesz z nimi dzielić swoje radości, trudności, gdzie będziesz miał miejsce wzrostu. Jeżeli masz to, to jesteś zabezpieczony. To masz dobry start, dobre miejsce do wzrastania w miłości, w wierze. Takiego doświadczenia na każdy dzień ci życzę. I teraz już razem możemy się pomodlić. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że mi dzisiaj przypominasz, że jestem ważniejszy niż wiele wróbli, że troszczysz się o mnie, że Bóg Ojciec kocha mnie i że przysłał z miłości Ciebie, aby mnie uwolnić od mojego grzechu, od mojej ciemności, aby dać mi nowe życie.
Dziękuję Ci, Jezu, że jesteś ze mną. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoje słowa. Dziękuję Ci za Twoją obecność, za obiecanego Ducha Świętego, który mieszka we mnie. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że mnie kochasz, że jesteś w każdej trudności, że mnie nie odrzucasz z powodu mojego grzechu, ale przychodzisz właśnie jako rozwiązanie w każdej sytuacji, w każdej trudności. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoją miłość, za Twoje zbawienie, za to, że jesteś rozwiązaniem. Amen. Oczywiście to, co teraz przed Tobą, to przeczytanie tego rozdziału 10, więc poproś Ducha Świętego o światło, o prowadzenie i przeczytaj 10 rozdział Ewangelii według świętego Mateusza na głos, tak żeby słyszeć to, co czytasz, bo wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest Słowo Boże. Jeżeli spodobało Ci się dzisiejsze spotkanie, proszę Cię o lajka, żeby się dobrze rozchodziło to nagranie po YouTubie. Włącz subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego spotkania. Dobrego, błogosławionego dnia Ci życzę. Do zobaczenia już jutro rano.